Siemanko, tu Kuba i witam was już w czwartym odcinku, który może już będzie ostatnim odcinkiem. No i jak zwykle jest ze mną Stomper.
No siemanko. No, tych zadań jest naprawdę mało, a trochę zrobiliśmy poza odcinkiem. Tak jak oswoiliśmy psy, jak widzicie.
No.
Ym, czy, czy na przykład zebraliśmy dynię?
Y, jeszcze nam zostały chyba tam trzy zadania. Znaczy, jeszcze mamy mieć dziesięć dyń. Y, y, znaczy jedenaście, tak jakby, bo jeszcze bałwana musimy zrobić.
Kuba, chodź coś pokażemy widzom. Widzom.
Musimy znaleźć jeszcze na, diament i musimy zrobić sobie y, grzybową zupkę.
No właśnie, i co do diamentów, to ja już znalazłem.
Ej, ja, ja robię dzień, bo ten, bo, bo nie chcę się z tymi potworami lać. Coś, mam diaks.
Ej, ty masz, masz wiaderko z wodą?
A na...
No masz.
Nie, weź to, weź to, wiesz jak zrób? Daj mi coś, na przykład to. Weź puść tam wodę.
No właśnie wiem. I także to uczynię. Weź ten żelazny kilof ze skrzyni.
Ej, a trzeba zrobić żelazny kilof jeszcze. A, mamy żelazny kilof, dobra, to ja to zrobię.
No ja go zrobiłem. No to się już nie martw.
Dobra, ja się tam spuszczam.
No wiem.
Trzeba tutaj pod diamentem zrobić.
No, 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 no i daj mi mój żelazny kilof. Bo spadniesz na dół.
Czekaj. Już chyba. Tam pod spodem zrobiłem i tutaj to chyba wszystko, nie?
Dawaj, no dawaj kilof. Mi, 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 nie.
Ja mogę?
No dobra, ty na odcinku.
No to masz kop. Co mi, co to za różnica?
Czynię honory. O.
No, mamy diaksa. Idę zrobić zupkę grzybową.
No. My tu już dużo znaleźliśmy.
No, tutaj trochę bajzeru zrobiliśmy, no.
Trudno tego diaksa nie było znaleźć, bo się spadło z wyspy i się zobaczyło.
I poza nagraniem znaleźliśmy skrzynkę z dziesięcioma żelazami.
No właśnie.
Była na dżunglowej wyspie, zaraz wam pokażę gdzie, w którym miejscu, jeśli byście chcieli grać na tej mapie.
No właśnie, i by było wam prościej. O wiele. A ja zrobię bałwana, bo mamy takie zadanie.
A ja zrobię zupkę. Uj, mamy kolejne zadanie z głowy. Zrobiłem zupkę. Ty wiesz, że drewna prawie już nie mamy, a drewno chyba już nam nie będzie potrzebne. To ty, to ty zrób bałwanka.
No właśnie.
I jeszcze nam zostanie... Ej, a mamy dynię jedną przynajmniej?
No mamy dziesięć. Ale no nie mamy takich.
Gdzie mam dziesięć? Ty masz czy w skrzynce?
W skrzynce.
Tak? A, no tak.
No. Przecież my zebraliśmy poza nagraniem.
O, są. Ej, ale potrzeba jeszcze jednej, wiesz? Bo wiesz, na bałwanka...
Czyli jeszcze...
No to
Ej! Jeszcze nam tylko zostało jedną dynię. Jedną dynię i już kończymy grę niestety. To już pewnie...
nie.
No tak, już nie mam żadnych zadań.
Jeszcze zostało nam zasubskrybowanie kanału jego.
Kanału. No. Ale ja już dałem suba. Mu.
Chodź tutaj, dawaj. Czyń honory. Ale to może być tak, że tymi dniami. Dawaj, może być.
Już?
Czekaj, ja tu robię dwa. Każdy ma swojego, daj mi dynię.
Nie, bo potem będziemy musieli dwa, y, dwie dynie zrobić te, y, żeby trzeba będzie trzeba na dwie dynie poczekać.
Daj. A, no tak. To trzeba rozwalić.
Dobra, mam bałwanka.
Czyli to niszczę, to niszczę, to niszczę. Wszystkie zadania, jak widzicie. To też już mamy.
To też już mamy.
I to też. Wszystko.
To, nam tylko zostało jeszcze...
Powiem wprost, ta mapka nie była trudna. Nie, Kuba?
Ty! dziesięć dyń nam potrzebne jest. A mamy dziewięć.
Czemu? No to jedna musi urosnąć. Ej, jak nazwiemy ten?
To co, ej, to co robimy w tym odcinku?
Nie wiem. Gdzie jest nasz bałwan?
Chyba spadł. <laughs>
<laughs> Dobra, ale ważne, że był.
Ale, ale no nie zrobiliśmy.
Chodź ci pokażę, co my robimy. Poczekaj, ale to zaraz.
Ty, to może, to może teraz się tak jakoś pobawimy. Na game modzie się pobawimy.
No. Czekałem, aż to powiesz.
Ui, bierzemy diamentowy miecz, robimy noc i się będziemy bić.
Ja, ja biorę grzybową. Uj, całe.
Mm, czemu się nie da? Moc pięć. Game mode to chyba tak się robiło, nie pamiętam. O! Mam diamentowy miecz. Ty, melon nam urósł.
Dobra.
Czekaj.
Tam one rosną i tu trzeba położyć klocki.
Kuba, spójrz na wyspę grzybową.
No. E, co ty z nią zrobiłeś? O nie, spadłem.
Ma... Małe boom było. No co mówię, że już, już kończymy serię.
No, no. O nie, jest tu ciemno, tak. Tak.
Tak, i, i my teraz nagrywamy multiplayera zwykłego.
No pewnie.
Potem może coś jeszcze nagramy.
E, ej, to... To nie wiem, to może...
Więc, więc dużo subskrypcji to będziemy więcej nagrywać. Nie Kuba? Znaczy będzie Kuba więcej nagrywał. A za niedługo i ja.
O.
Co ty?
Ui, ale ciadowo. Ja mój, ja nasz domek rozsadzę. Dobra, ej, to, to tak jakby tą dynię to już zostawiamy, te, te, ten, tak jakby to już koniec serii jest. No, to my się jeszcze tutaj pobawimy dwie minuty i kończymy.
No. No, a ile minut nagrywamy?
Siedem jest.
Ile?
Siedem jest w tym momencie.
No to dobra. No to szybciej pójdzie niż dwie minuty.
Dobra, rozsadzamy, rozsadzamy. Ui! O, nie ma domku. Nie, nie ma domku.
O,
Nie ma, nie ma kolejnej wy... A nie! O kurde. Nie ma kolejnej wyspy.
ja rozwaliłem już trzy. I rozwalam czwartą.
Teraz drzewo.
Co, jakie drzewo? O. Oj, bomba, gdzie bomba? Owca została.
O nie!
<laughs>
<laughs> Dobra, kończymy. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
Nie, jeszcze nie!
Jeszcze ten wybuch!
Jeszcze nie było.
Ostatni! Bum, bum, bum.
Bum, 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 bum.
A czekaj, jeszcze...
Jeszcze tą wyspę, szybko, dawaj tą wyspę.
Nara!
Siema.